Codziennie pijesz kawę lub herbatę? Wiesz na pewno, że mieszanie łyżeczką bywa męczące, niebezpieczne, albo czasem po prostu nie mamy jej pod ręką. Coś okropnego.
Zdarzyło się to chyba każdemu. Chwila nieuwagi, łyżeczka zostawiona w kubku i proszę, nieszczęście gotowe. Pamiętacie też zapewne chwile spędzone na żmudnym mieszaniu. Wylaliście litry potu podczas tej niewdzięcznej czynności, a napój i tak nie był wystarczająco wymieszany. A to sytuacja często spotykana po niedzielnych obiadach. Leżymy najedzeni i nagle orientujemy się, że nie mamy ze sobą łyżeczki. Tragedia.
Na szczęście mamy dla Ciebie leniwy kubek. Posiada on własne mieszadełko osadzone na jego dnie. Zobacz, przypomina śrubę motorówki.
Leniwy kubek to coś, co musisz mieć. Wykonany z wytrzymałych materiałów, doskonale trzyma ciepło, łatwo się myje, ale przede wszystkim idealnie wymiesza Twoją kawę, herbatę czy każdy inny napój. Zapomnij o innych kubkach. Myślicie, że to mało? Wieczko z otworem do picia dostaniecie gratis. Wybierz leniwy kubek. A tak na serio, leniwy kubek jest naprawdę spoko.